Drodzy metale, punkowcy i rockmeni, wyobraźmy sobie taką wręcz realną sytuację, kiedy tak jak teraz zaczyna się wiosna i jedziesz do miasta kurortowego w celu zarobienia marnych groszy na browar poprzez usługę zwaną granie na ulicy. Podczas błogiego opierdalania się nie w pracy, nie możesz znaleźć miejsca do siedzenia. Musisz więc stać w momencie, gdy będziesz grać. Ale co to? Okazuje się, że twój zajebisty pasek nie nadaje się do użytku. Co teraz? <laughs> Haha. Doświadczony metal nie z takimi trudnościami ma do czynienia, a dla tych, co nie mają, jest właśnie dzisiejszy poradnik. Jak kurwa naprawić pasek do gitary? Potrzebne będzie kilka rzeczy, które tak naprawdę możesz znaleźć na ulicy. Rozpieprzony pasek, stare gacie po tacie, drewniana listewka, dwa wkręty, gwóźdź, agrafka, nożyk dość ostry, śrubokręt, kapsle od butelek po browarach, kombinerki albo obcęgi, które możesz znaleźć w jakimś barze, oczywiście uprzednio pytając się o nie właściciela. Zanim jednak przystąpimy do naprawy, proponuję zwrócić uwagę na sposób zniszczenia paska. Taki sposób zniszczenia występuje najczęściej. Bierzemy listewkę, wkładamy ją w otwór paska, by zobaczyć, czy pasuje. Jeśli jest za duża, ucinamy końcówkę, jeśli za krótka, szukamy innej. Pozostałości odcinamy kombinerkami albo obcęgami. Na obu końcach robimy dziurki małym gwoździem. Na ulicy ciężko jest znaleźć wkrętarkę elektryczną, więc wy możecie użyć kombinerek, by wbić gwoździa, a potem go stamtąd usunąć. Potrzebne są nam tylko dziury. Otwieramy butelkę z piwem, ale do ręki bierzemy tym razem kapsel i robimy w nim dziurę tym samym gwoździem, idealnie na środku. Potem bierzemy drugi kapsel i robimy to samo. Otrzymujemy takie oto coś z takim czymś bez takiego czegoś. Umieszczamy to w pasku właśnie w taki sposób. Teraz ogarniamy gacie po tacie i ostrym nożem rozrywamy miejsce, gdzie znajduje się gumka i wyciągamy ją całkiem. Zdejmujemy kota ze stanowiska pracy. Przecinamy gumkę w połowie i bierzemy do ręki pasek, a w zasadzie końcówkę, którą niedawno skonstruowaliśmy. Obydwie gumki przywiązujemy do konstrukcji. Jeśli któraś jest za długa, obcinamy tak, aby miały mniej więcej jednakową długość. Teraz jedna z trudniejszych czynności manualnych. Przeprowadzenie gumki przez otwór w końcówce paska, która odpadła. I właśnie do tego będzie nam potrzebna agrafka. Nawlekamy gumkę na agrafkę i po prostu przepuszczamy ją przez otwór w końcówce. Wyciągamy z drugiej strony kombinerkami i po otwarciu agrafki usuwamy zeń gumkę po gaciach. Związujemy gumki w sposób podobny jak na filmiku. Można dodać więcej supłów, by konstrukcja się lepiej trzymała. Zakładamy pasek na gitarę i sprawdzamy za pomocą kilku testów, czy pasek utrzymuje gitarę na miejscu. Jeśli działa, można powiedzieć, no to git, gramy. Powodzenia. Futrzak. Futrzak, gdzie ty włazisz? Gdzie? Zrób śmieszną minę.